Włoska Akademia Kulinarna i Tefal, co makaroniarz robić dynia jabłka? No zobaczymy razem. O zestaw Inginio potrzebujemy patelnia wysoki rant. Zawsze ostry nóż dzięki systemie Eversharp Prop kroimy nasze dynia na małe kosteczki, gdzie oczywiście potem lądują do nasza patelnia. Robimy to samo z jabłka. Zdejmujemy skórę, kroimy na małe kosteczki i dalej dajemy do patelnia razem dynia. Teraz trochę miód, skóra cytryna i sok o pół cytryna, kropelka woda. Zamykamy uniwersalna pokrywka i gotujemy. Mieszu, mieszu, dajemy też trochę rozmaryn i dalej gotujemy, dopóki będzie wszystko super miękkie. Teraz do kielicha blendera i bzz, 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 blendujemy, dopóki mamy fajnie krem. Polecam smażyć kromka chleba z masło i tymianek, dopóki będzie super chrupiące i smarujemy sezonowy kremem. Więcej przepisów na aplikacja MyTefal, ale ten krem jest buonissimo. Ciao, spróbujecie!